Dzień dobry Państwu w poniedziałek. Startujemy z nagraniem o godzinie już pewnie koło 13. Ja dzisiaj jestem z Klarą w domu, bo sobie Niulka trochę kaszle, więc uznałam, że to jest dobra sytuacja, żeby została w domu. Zresztą mówiłam o tym wczoraj. Tym bardziej, że w czwartek chcemy wyjechać, no i zależy mi na tym, żeby ekipa była zdrowa, więc dzisiaj Klara zostaje, może jutro też zostanie, żeby jej się na pewno polepszyło. Ja dzisiaj od rana, słuchajcie, przygotowuję się, ponieważ za parę dni mamy Dzień Nauczyciela. Ja jestem jakoś tak się składa zaangażowana w wszystkie możliwe trójki grupowe, klasowe, więc chciałam załatwić dzisiaj te wszystkie tematy związane z no, świętowaniem tych uroczystości. Zrobiłam te wszystkie zakupy, które tam miałam w planie w związku z tym, więc jestem na czysto, wszystko załatwiłam, wszystko mam ogarnięte. Chyba, a przynajmniej tak z grubsza. Kupiłam też cukierki do tortu z papieru dla Władzia. Pakuję teraz te wszystkie graty. Chciałabym to szybko przygotować, żeby to już postawić i żeby móc o tym zapomnieć, żeby mogła się zająć innymi rzeczami. Tym bardziej, że w czwartek też jest pasowanie na ucznia Matyldy w szkole i tam też mam różne pomysły, co tam jeszcze można byłoby zrobić. A właściwie to jeden pomysł, który muszę go po prostu zrealizować. Później Wam pewnie pokażę, co dokładnie, o co mi chodzi. Teraz pakuję prezenty. Ja jeżeli spakuję i będzie to wyglądało przyzwoicie, to pewnie Wam pokażę. Klara mi pomaga. Rosół się gotuje, żeby trochę nam wspomóc to przyspieszanie dochodzenia do zdrowia. Co ja powiedziałam? Żeby nam przyspieszyć dochodzenie do zdrowia, to chciałam powiedzieć. Do dzieła. Dwie sztuki zgarnięte. Jedziemy do auta, jedziemy do domu. Rosół dogotowywać. No i może spakować resztę gratów. Później Wam pokażę, co ja tam wymodziłam z tymi prezentami. Ciepełko się zrobiło teraz, nawet całkiem miło. Bez kurtki sobie idę. A dzieciaki jak na Syberię poubierane. Dzisiejszy w sumie dzień upływa nam pod znakiem różnych zadań plastycznych. Przygotowałam dla dzieciaków takie tarcze z flagą, znaczy z tym, tak, nie z flagą, z taką tasiemką w naszych narodowych barwach. Boże, jakie to jest trudne, żeby siedzieć tu i nie zwariować. W każdym razie tarcze, no kiedyś dawało się dzieciom filcowe tarcze, teraz to jest jakby nie używa się tego typu gadżetów. Więc wydrukowałam dzieciakom tarczę tylko z datą, tak symbolicznie na pamiątkę.
A jak to będziemy nosić?
No przyczepicie sobie agrafką do białych bluzek, będzie ładnie. Tylko aha, jeszcze na tym wszystkim będzie... Teraz gdzieś tu miałam taki przykład. Będzie to wyglądało tak. Tylko ta tarcza będzie jeszcze zalaminowana, więc ostatecznie będzie po prostu trwalsza. Słucham, Władziu.
No bo beczysz cały czas, to masz katar, no. Dobra, kończę, bo się w tym wrzasku nie da działać po prostu. Dobra, zanim tort trafi do dzieci... Nie, to jest Władka robota, bo to jest Władka tort i Władek będzie dekorował naklejkami. Każdy torcik, każdy kawałek ozdób jedną naklejką, dobra?
To jego!
Tak, to jego, bo to jego urodziny będą. Jestem mistrzynią świata po prostu, że ja dokonuję takich rzeczy w takim tempie jeszcze. Zrobiłam tort. Zawiązałam kokardę, zrobię świeczki ze słomek. Zaraz tu jeszcze zrobię takie z papieru kolorowego, takie płomienie. I trójeczkę wytniemy z papieru zaraz. No bo to będą trzecie urodziny Władziosi, Władzioszka.
I jeszcze zostało nam cukierki.
Tak, nie, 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 nie. To nie. Skończyłam, moi drodzy, tort z papieru. Wygląda tak. Tu są 24 kawałki, chociaż dzieci jest 25 sztuk, ale pomyślałam, że i tak nie wszyscy pewnie będą obecni. Są świeczki, jak widzicie, jest trójeczka, chociaż ona taka no, koślawa trochę wyszła. Władek ponaklejał naklejki, no, żeby trochę udekorować ten tort. W każdym kawałeczku są po dwa cukierki i balonik. No i taka wstążeczka, oj, taki gadżecik. Skoro nie ma imprezy, jak mówiłam, no to przynajmniej będzie tort tego rodzaju właśnie. Myślę, że fajna zajawka, fajnie wygląda i myślę, że dla dzieci będzie atrakcyjna. To jest kolacja! Patrzę! Ty, uważaj, byś się nie poślizgnęła. Ani inny gad. Ruszaj się, Władziu. O! Władek, ostrożnie.